Dzisiaj w oddziale Szlachetnej Paczki na powiat nowodworski, bo to nie jest tylko Nowy Dwór, ale też pracujecie jako Sztutowo i proszę coś więcej powiedzieć o tym.
Tak. Tutaj pracujemy w całym powiecie nowodworskim, czyli wszystkie okoliczne wioski i miasteczka w okręgu Nowego Dworu, Mierzeja, także jakby tutaj rodziny wszystkie z okolic, także z Nowego Dworu w tym rejonie były włączane.
Ile skupiacie wolontariuszy?
Wolontariuszy w tym roku było 8. Liczyliśmy na więcej, no ale jakby tutaj to nie jest jakby przymus. Każdy z dobrej woli, dzięki swojemu czasowi i chęciami się angażuje. Także było nas 8. Rodzin włączonych w tym roku mamy 25. Także to jest sukces, bo rok temu było 10. Wszystkie rodziny znalazły darczyńców. Ostatnia rodzina 2 dni temu dosłownie znalazła darczyńców. Także ten rok był trudniejszy, ale to z uwagi jakby na sytuację w kraju, która się odbija na każdym, natomiast żadna rodzina nie została bez pomocy. To jest jakby no, nasz sukces wspólny. Widzimy to jakby po pytaniach darczyńców, bo to jakby my rozmawiamy z nimi wspólnie, doradzamy, pytają nas o to, żeby trafić z potrzebami bardzo takimi celowanymi. Także wielu darczyńców jakby szukało swoich partnerów, czy to firmy się skrzykiwały razem, czy ludzie skrzykiwali się po kilka, czy nawet kilkanaście osób rodzinami, żeby taką paczkę przygotować. Poprzednie lata było łatwiej, znaczy szybciej rodziny znajdowały darczyńców. No i te potrzeby były dużo, jakby takie, te paczki były zasobniejsze, o tak bym to określił. Natomiast wszystkie potrzeby, to co powiedziałem, jakby wszystkie rodziny darczyńców znalazły i wszystkie potrzeby zostały zrealizowane. Nawet jeżeli darczyńca nie mógł spełnić po prostu wszystkich potrzeb, to my we własnym zakresie dzięki naszym głowom załatwialiśmy i naszym partnerom, sponsorom jakby udawało się te potrzeby spełnić takie, których rodzina potrzebowała. No, przede wszystkim główną przyczyną było to, że jestem <laughs> sercem związany z Nowym Dworem zawsze i tak będzie zawsze, chociaż mieszkam w Gdańsku faktycznie ponad 20 lat, ale także chciałem działać tutaj w Szlachetnej Paczce, dlatego że jednak te potrzeby w Nowym Dworze, czy nawet na wioskach tych około nowodworskich są dużo większe.
U rodzin niż w mieście. Można powiedzieć sobie w mieście jakby zawsze ludzie sobie jakoś poradzą, bo jakby ilość organizacji pomocowych jest dużo większa. Tutaj jest trudniej i my to widzimy. Jakby odwiedzając te rodziny widzimy te potrzeby i widzimy też jakby ich osamotnienie, aczkolwiek to warto podkreślić i bardzo dziękujemy za tą współpracę, bo jakby wszystkie rodziny, <clears throat> które zostały włączone, były jakby wytypowane, można tak powiedzieć, przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej czy Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Lubiszewie, czy przez szkoły, także jakby pytaliśmy o to parafie, bo chcieliśmy trafiać do takich rodzin, które faktycznie tej pomocy potrzebują i co jest bardzo ważne, bo to jest związane jakby z ideą Szlachetnej Paczki, czyli mądrej pomocy, czyli trafialiśmy do rodzin, które same chcą zmienić swój jakby los, chociaż troszeczkę. Tu nie chodzi o skalę, ale o to, żeby jakby no, chociaż trochę chciały, my pomagamy im, oni pomagają nam, ale sobie przede wszystkim, żeby ten los chociaż trochę się odmienił. Nie? I to by jest jakby główny cel nam przyświecający w współpracy z tymi rodzinami. Darczyńcy jakby no to tak jak wspomniałem wcześniej, to są i firmy, które od lat wspierają Szlachetną Paczkę i jakby są w tym, już wiedzą, jak to organizować, nie jest to dla nich żadnym problemem i chcą w tym uczestniczyć co roku, ale ludzie prywatni również. To tak byśmy podzielili 50 na 50. I co bardzo cieszy właśnie, że te paczki przygotowywane przez osoby prywatne są przygotowywane całymi rodzinami. To jakby tam biorą udział dzieci w pakowaniu, w wybieraniu prezentów i organizacji, bo jakby no ta idea i ta pomoc jakby się rozprzestrzenia. Co ważne, tak jak także wspomniałem wcześniej, że rodziny zachęcają swoich znajomych, przyjaciół i te paczki robią razem. To po prostu widać z roku na rok, że to się jakby, no dobro się po prostu mnoży, tak, <laughs> mówiąc krótko, i coraz więcej tych darczyńców chce uczestniczyć, tak. Jest trudniej, ale jakby widzimy też, że oni są, co tak jak wspomniałem, że wszystkie rodziny tych darczyńców znalazły. Jakby co roku są te listy rodzin zawsze miesiąc przed finałem ogłaszane, można wybierać, zachęcamy do tego bardzo. Zachęcamy także osoby, które były zainteresowane jakby działaniem w ramach wolontariatu. Poszukujemy <laughs> osób, które jakby chcą pomóc, mają troszkę czasu, swojej energii do tego, żeby działać, no bo jakby chcemy z roku na rok pomagać coraz większej liczbie rodzin i ten obszar jakby działania nasz rozszerzać, a do tego są potrzebne ręce do pracy. Przede wszystkim jakby to jest kontakt z rodziną, tak? Bo każdy wolontariusz jest odpowiedzialny za rodziny mu przydzielone. Jakby no na etapie od momentu Wskazania takiej rodziny, czy to przez instytucje, trzeba do tej rodziny dotrzeć, trzeba się z nią spotkać, nie raz, czasem dwa, czasem trzy razy. Trzeba z nimi jakby się zaprzyjaźnić, poznać ich potrzeby. To nie jest tak, że my przychodzimy raz, spisujemy potrzeby i to jest wszystko i czekamy na weekend cudów. To tak nie jest. Jakby ta praca jest, ona nie jest łatwa, my to rozumiemy. Nie każdy jakby jest gotowy na to, żeby do takiej rodziny wejść, spojrzeć na nich okiem takim i pomyśleć, jak można im pomóc. Te potrzeby widać, więc to jest jakby odpowiedzialność za tą rodzinę. Nie można sobie przyjść i zrezygnować, bo to nie my ucierpimy, <laughs> jakby jako wolontariusze, tylko ta rodzina ucierpi. Nie? Więc, ale zachęcamy osoby, które chcą, mają czas, mają energię, nie wiedzą czasami. Do nas też trafiają osoby, które przez lata zastanawiały się, jakby mogły pomagać swojej społeczności komuś. I jakby w Szlachetnej Paczce stwierdziły, że to jest jakby to, czego szukały, tak? Czyli ten kontakt z rodzinami, nie wirtualny, tylko faktyczny. I nasza praca tak naprawdę po weekendzie się nie kończy. Jakby nasza praca dalej trwa, bo chcemy pomagać tym rodzinom. Rodziny potrzebują czasami mebli, czasami ktoś potrzebuje jeszcze pralki, organizujemy to. Także to jest praca taka, kontakt z tymi rodzinami przez cały rok. No a najlepszą zapłatą jest ich radość i uśmiech. No, tu lepszej zapłaty nie ma. <laughs>
Byliście właśnie do Nowego Dworu, przywieźliście dary dla potrzebujących. Bierzecie Państwo udział w Szlachetnej Paczce. To właśnie i to z Gdańska do Nowego Dworu. Dlaczego?
Tak, chętnie pomagamy, natomiast wybieramy rodziny spoza Trójmiasta, bo wiemy, że tu jest trudniej zdobyć darczyńcę i to jest też jedną z motywacji.
To nie jest pierwszy raz, prawda?
Nasza paczka jest wykonana po raz 11. Włącza się cała społeczność szkolna, wszyscy chętnie pomagają. Takim hitem naszej paczki są ciasta nauczycielskie, rewia ciast nauczycielskich, gdzie nauczyciele wykonują ciasta. Są na aukcji sprzedawane i środki przeznaczane są też na szlachetną paczkę. Różnego rodzaju akcje pomagamy w ten sposób szlachetnej paczce, ale też są klasy, które organizują same, przygotowują konkretne działania, żeby zorganizować taką paczkę. Więc jesteśmy zadowoleni, że nam się w tym roku bardzo udało. Wszystkie potrzeby rodziny zostały zaspokojone. Cieszymy się bardzo.
Katechetą w tej szkole od roku i tak właśnie tutaj z wielką sympatią razem z panią Teresą prowadzimy szkolne koło Caritas. No i staramy się właśnie, żeby też w ramach tych akcji, które podejmujemy w tej działalności charytatywnej, też wpisać się właśnie w szlachetną paczkę.